Neymar się buntuje z miłości do Barcelony. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Piłkarzyki. Jest wtorek, 7 rano, a my ruszamy z kolejnym odcinkiem Centrum Transferowego. Zanim jednak zaczniemy, standardowo zachęcam wszystkich tych, którzy jeszcze nie subskrybowali tego kanału, do uczynienia tego i do odwiedzania mediów społecznościowych. Wszystkie linki w opisie. Zanim przejdziemy do elektryzującej i palącej kwestii Neymara, która wzburzyła wczoraj światem piłki, oczywiście rozpoczynamy od transferów potwierdzonych. I pierwszym z nich, a jako że bardzo dużo orbituje wokół świata angielskiego, właśnie na lidze angielskiej się skupimy, jest Youri Tielemans. Tenże zawodnik przechodzi z Monaco do Leicester. Oczywiście jest to transfer, który przypieczętowuje udane wypożyczenie. Od stycznia 2019 roku mieliśmy możliwość oglądać Tielemansa na stałe w ekipie Leicester. Później pod koniec sezonu w ogóle błyszczał pod Brendanem Rodgersem. Ktoś, kto przecież buduje swoją profesjonalną karierę od 2013 roku całkiem efektywnie. Jest to piłkarz o tyle elektryzujący, że wciąż bardzo młody, rocznik 97, mający przed sobą całkiem sporą i szeroką perspektywę rozwoju swojego talentu. Dodatkowo jeszcze w kadrze Leicester ostatnimi czasy nie było tak mega głośnego nazwiska, wokół którego budowany byłby potencjalny transfer, dlatego wielkie brawa dla Lisów, bo fajny transfer nam ostatecznie przypieczętowali, gwarantując emocje na początku sezonu Premier League. Brendan Rodgers na pewno tego piłkarza będzie eksploatował. Miało to już miejsce pod koniec sezonu, tak jak już powiedziałem przed chwilą. Obok Jamesa Maddisona czy też Choudhury'ego w środku pola radził sobie całkiem dobrze i to jest, myślę, że bardzo takie wstrzemięźliwe podejście do tematu. Momentami wręcz wyrywał kibiców Leicester z letargu i łapali się niejednokrotnie za głowy. Fantastyczne długie piłki, przegląd pola. Dlatego komplet atrybutów, który powinien posiadać środkowy pomocnik, na pewno Youri Tielemans ma. Ma warsztat, ma też doświadczenie już właśnie w tej wspomnianej przeze mnie Jupiler League, gdzie grał z Anderlechtem Bruksela. Później ten chwilowy, ale mimo wszystko epizod w ekipie Mistrza Francji, bo właśnie do takiej Youri Tielemans przechodził. To oczywiście poszło wszystko w niepamięć. Tielemans znalazł sobie teraz nowego pracodawcę i jest też fajnym elementem ambitnych planów tajskich włodarzy. Wiadomo, że klubem z Leicester wstrząsnęła tragedia, a teraz wszyscy się otrząsają, dochodzą do siebie i całkiem ambitnie wygląda to, w co chce uderzyć drużyna Lisów w przyszłym sezonie. Zobaczymy, na ile będą w stanie przekuć transfery w coś naprawdę solidnego, ale Brendan Rodgers obiecuje wytężoną, wytrwałą pracę nad tym, żeby do tego sukcesu dążyć i Youri Tielemans jest całkiem ciekawym klockiem w jego układance. Tyrone Mings został oficjalnie zaprezentowany jako zawodnik Aston Villa. Może teraz już na stałe gruntuje swoją pozycję w Premier League. Jeżeli oczywiście Aston Villa przetrwa trudny okres w najsilniejszej lidze na angielskim gruncie i utrzyma się w tej dywizji.
To jest zadanie bardzo wymagające i na pewno Dean Smith zdaje sobie z tego sprawę, dlatego potrzebuje ludzi, którzy jakoś tam już w pewnym stopniu ogrywali się na tym poziomie. Tyrone Mings czynił to z Bournemouth od czasu przejścia z Ipswich Town kilka lat temu. Miał w zasadzie papiery na to, żeby stać się etatowym środkowym obrońcą w drużynie Eddiego Howe'a. Nie stało się tak dlatego, że Tyrone Mings był mocno sabotowany, albo w zasadzie jego kariera była sabotowana przez kontuzję. Urazy więzadeł, dodatkowo jeszcze później plecy, wykluczające go na łącznie kilkadziesiąt tygodni, więc to wszystko bardzo mocno wzburzyło młodym Anglikiem. W tej chwili 26-letni ma całkiem spory potencjał, żeby nadrobić te zaległości, które wytworzone zostały przez kontuzję. Dean Smith na pewno będzie na niego stawiał. W zeszłym sezonie zresztą Tyrone Mings był autorem tej fantastycznej i udanej kampanii Aston Villa, która od początku marca przeciągnęła się aż do końca sezonu, wieńcząc to wszystko awansem do Premier League. Tworzył fajne duety z Axelem Tuanzebe, z Courtneyem House'em i na pewno w Premier League będziemy go teraz regularnie widywać. Przy okazji jest to rekord transferowy Aston Villa, jeżeli mówimy o zawodniku na tej pozycji. No ale teraz już 25 milionów euro za obrońcę nie jest niczym dziwnym, zwłaszcza w takim wieku, więc myślę, że wszyscy możemy normalnie na ten transfer patrzeć bez żadnego zdziwienia kwotą transferową. Erik Pieters nie jest już piłkarzem Stoke, zostając jednocześnie nowym pracownikiem klubu z Turf Moor. Burnley bowiem ściąga go do siebie. Sean Dyche ma przy okazji zastępcy Charlie'ego Taylora, najprawdopodobniej, chyba że Erik Pieters, reprezentant Holandii, kilkukrotny wygryzie właśnie Charlie'ego Taylora ze składu Seana Dyche'a, w co póki co nie wierzę. Zobaczymy, jak się będzie prezentował w pre-seasonie, jak bardzo w układankę Seana Dyche'a wejdzie. Na pewno fajnie widzieć znowu Pietersa na poziomie Premier League. To jest ktoś, kto przez ostatnie lata dla wszystkich fanów Premier League był widokiem codziennym. Mianowicie widując go regularnie na lewej stronie obrony w Stoke, można było czasami przyprawiać się o mdłości, kiedy wchodził takimi brutalnymi wejściami i kiereszował kolana, piszczele zawodników drużyn przeciwnych. Teraz będzie to czynił w bardzo fizycznej drużynie Burnley, więc jeżeli chodzi o ten profil, na pewno dopasował się idealnie do drużyny, do której teraz trafił. Ostatnie pół roku spędził na wypożyczeniu we Francji, w Amiens. Tam zagrał ponad 15 spotkań, albo około 15 spotkań i wyszło mu to całkiem nieźle. Wcześniej oczywiście meldował się na początku tego sezonu w drużynie Stoke i tam nie do końca dane mu było dobrze poprowadzić zespół do gdzieś tam wyższych poziomów ligowych, ale to było oczywiście związane z zatrudnieniem Gary'ego Rowett'a, z nieudaną kampanią pod tym menadżerem. W ogóle Stoke się mocno poślizgnęło w sezonie 2018-2019, ale nie o tym jest mowa. Niemniej jednak wiąże się ciekawa kwestia jeszcze z poziomem Championship i z drużyną Burnley, bo Sean Dyche jest podobno zainteresowany. Po rozmowach i namowach włodarzy z Turf Moor podobno chcą ściągnąć wszyscy oni kolektywnie Jaya Rodrigueza z powrotem do Burnley. To jest piłkarz, który wychowywał się w tym klubie i sporą część kariery właśnie tam notował. Z Burnley też wybijał się do poziomu Premier League, kiedy ściągało go do siebie Southampton na St. Mary's Stadium. Tak więc widać, że ta kariera gdzieś tam jest spleciona z Burnley. Być może obok Erika Petersa pojawi się na liście transferowych nabytków Burnley właśnie Jay Rodriguez. Shanghai Shenhua jest nowym pracodawcą Stefana El Il Faraone nie będzie już piłkarzem Romy i to jest na pewno informacja dla Giallorossich, no niezbyt ciekawa, zwłaszcza dla fanów, z którymi się zżył Stefan El Shaarawy. Miał tam oczywiście swoje za uszami i pewne drobne incydenty z osobą tego piłkarza się wiązały. Podobno nie chciał na początku odchodzić i po otrzymaniu pierwszej oferty właśnie od klubu z Szanghaju mocno się zastanawiał, ale był bardziej na nie niż na tak. Teraz to wszystko się pozmieniało, najprawdopodobniej jakaś podwyżka weszła w grę i dlatego do klubu z nizin Chinese Super League Włoch, czy też Włoch z egipskim pochodzeniem trafia. Na pewno może odmienić ten zespół, będąc jego najgłośniejszym nazwiskiem. Dotychczas bowiem to w drużynie rywala szanghajskiego, derbowego, czyli w ekipie Shanghai SIPG, koncentrowały się te największe talenty. Mówię oczywiście o Hulku czy o Oskarze, którzy są głównymi autorami, inżynierami tego sukcesu Shanghai SIPG w tym sezonie Chinese Super League, bo to jest jedna z tych najlepszych ekip właśnie tej kampanii. Więc derbowe pojedynki będą teraz jeszcze ciekawsze, kiedy będziemy mieli po jednej stronie Hulka, po drugiej stronie Stefana El Shaarawy'ego. No i słuchajcie, jako że mamy jeszcze trochę czasu, to na koniec tego odcinka poruszymy kwestię bardzo burzliwą, związaną z nazwiskiem pewnego Brazylijczyka. Oczywiście mowa jest o celu transferowym Barcelony, którego od jakiegoś czasu wywołuje się do tablicy wszędzie. Każde media o nim mówią, prawią. My na kanale Piłkarzyki również to czyniliśmy, łącząc go z transferem do byłego pracodawcy Bartomeu, czyli osoba odpowiedzialna za to, żeby w Barcelonie wszystko się dogrywało, w zasadzie główny pociągający za sznurki i dyrygent tego całego zamieszania, twierdzi, że jedną przeszkodą stojącą na transferze powrotnym Neymara do, bo oczywiście o nim jest mowa, jeżeli jeszcze się nie zorientowaliście, stojącą na transferze Neymara do Barcelony jest akceptacja tego faktu przez zespół PSG. Dotychczas bowiem Paryżanie wstrzymywali się i niechętnie słuchali o tym transferze. Ale jako że wczoraj huknęła jak grom z jasnego nieba informacja o tym, że Neymar nie stawił się na treningu w Paryżu, musimy odnieść się pewną opinią do tego, co dzieje się wokół nazwiska jednego z najbardziej utalentowanych piłkarzy, jakich dane nam było oglądać. Czy Neymar rzeczywiście nie pojawił się na treningu, ponieważ stroi jakieś fochy, czy też chce uniknąć powiązania z PSG, wymuszając niejako transfer do Barcelony? Na razie nie chcę się podjąć oceny w 100% tego, jak jest, ale pewne symptomy już pojawiają się nam przed oczami. Wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że coś rzeczywiście jest, jakiś kwas pomiędzy klubem a Neymarem. Ojciec Neymara mówi, że absencja, niepojawienie się na treningu w Paryżu wyniknęła z tego tytułu, że Neymar ma swoje zobowiązania w Brazylii. Wiemy, że siedział i oglądał finałowe spotkanie Brazylii z Peru, dopingując swoich kolegów z drużyny, z którymi niestety nie dane mu było zagrać na boisku z uwagi na kontuzję. Wiemy też, że ma jakieś kontrakty sponsorskie z firmą produkującą napoje energetyczne i dodatkowo jeszcze jakieś umówione spotkania ze szkółkami piłkarskimi, czy też w ogóle ze szkołami w Brazylii, czyli jakieś działania promocyjne związane z brazylijskim sportem. Wszystko ok, ale dlaczego w takim razie PSG, które ojciec Neymara obarcza odpowiedzialnością za cały ten chaos, wystosowuje komunikat mówiący o tym, że krytykuje działanie Neymara i wyciągnie z tego tytułu konsekwencje? Gdyby jest, czy też było tak, jak mówi ojciec Neymara, że od roku już ta absencja była planowana i wszyscy wiedzieli w klubie, że Neymar pojawi się dopiero 15 lipca na treningach. Gdyby tak było, to wtedy jaki jest sens wystosowywania takiego komunikatu? Nie wierzę, że komuś się zapomniało, albo że ktoś nie odnotował w kalendarzyku tego, że Neymar będzie w Brazylii w tym czasie. To w ogóle brzmi absurdalnie, więc najbardziej pokrętnym sposobem tłumaczenia się jest to, które prezentuje obecnie ojciec Neymara. Historia piłki nożnej zna już takie dziwaczne historie, które różnie się kończyły, tych przykładów można mnożyć, jest ich na pęczki. My teraz oczywiście odnosimy się do kwestii mistrza fochów, czyli Neymara. Oczywiście można mieć jakieś obiekcje co do tego, co powiedziałem, ale niewątpliwym jest, że Neymar jest postacią bardzo kontrowersyjną i różnie odbieraną przez światowe media. Oczywiście przez jakieś takie formaty opiniotwórcze bardziej jest identyfikowany ten piłkarz jako ktoś problemogenny, aniżeli taki spokojny, układający harmonijnie swoje relacje z klubem. Dlatego jest niezwykle ciekawym to, co dzieje się wokół jego nazwiska. Będziemy to wszystko śledzić. Moja opinia jest taka, że Neymar po raz kolejny, grając wszystkim na nerwach, czyni z siebie raz jeszcze piłkarza niekompletnego. I ta niekompletność będzie mu towarzyszyć chyba już do końca kariery, mianowicie do pełni profesjonalizmu, który musi towarzyszyć tym największym gwiazdom. Oczywiście te dwie, które gdzieś tam latają w kosmosie, czyli Cristiano Ronaldo i Lionel Messi, to już w ogóle jest poza zasięgiem Brazylijczyka, bo nigdy do tej klasy nie będzie w stanie dobić, chociażby już ze względu na jego starzenie się, po drugie ze względu na jakby liczbę tych wszystkich incydentów, które mamy w pamięci, ale żeby dopełnić chociażby jeszcze jakiś norm przyzwoitości, Neymar powinien tę sagę szybko rozwiązać, a znając Brazylijczyka tak nie będzie i będziemy na kanale Piłkarzyki, czy też na Twitterze, czy w mediach społecznościowych przeżywać tę sagę jeszcze kilka dobrych dni, a żeby nie było, może nawet się okazać, że kilka dobrych tygodni. Pożyjemy, zobaczymy. Podobnie sprawa ma się z Antoine'em Griezmannem, tam jest jednak trochę ciszej. Atletico dopytywało się, czy pojawi się na treningu. Griezmann powiedział w niedzielę, że nie, że raczej się nie pojawi, się rzeczywiście nie pojawił, więc tutaj też takie jakieś drobne foszki, ale sytuacja tutaj jest bardzo klarowna i jasna. W zasadzie Antoine Griezmann poinformował już władze klubu i w zasadzie Rojiblancos liczą się z tym, że nie będzie ich byłego gwiazdora, już mówię byłego celowo, w sezonie 2019-2020. To była taka krótka refleksja połączona z drobną opinią na temat Neymara. Ciekawie będzie się działo na pewno wokół FC Barcelony i piłkarzy łączonych z tym klubem. Jednego i drugiego na pewno będziemy sobie jeszcze niejednokrotnie brali na tapet w kontekście kilku najbliższych dni, więc bądźcie z nami. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, ale oczywiście, jak to zwykle bywa, patrząc na ostatnie odcinki lipcowe na kanale Piłkarzyki, zachęcam wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, do odwiedzenia linku Fortuny, który znajduje się w opisie. Tam specjalnie dla Was przygotowana oferta od naszego partnera. Zachęcam również do odwiedzania kanału na YouTubie. Cały czas dostępny jest tam materiał z nami sobotni. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, serdecznie zachęcam. Bardzo serdecznie dziękuję raz jeszcze za oglądanie tego materiału. Zachęcam do komentowania i widzimy się jutro na kanale Piłkarzyki. Cześć!